Jeżeli chodzi o statystyki, to właśnie spojrzałem sobie przed chwilą w statystyki torowe i te wskazują, że najlepsza pora w Krośnie to pole pierwsze i trzecie, a tymczasem w dzisiejszym meczu punkty idą tylko z drugiego i czwartego. Tor i czy drugie i czwarte pole utrzyma dobrą statystykę? Znakomicie Timo Lahti z drugiego pola, no i z czwartego dołącza do niego teraz Matej Żagar i to zawodnicy Autona Unii Tarnów obejmują podwójne prowadzenie, ale mamy teraz upadek zawodnika w kasku czerwonym, to Tobiasz Musielak, który nieco wywieziony przez Matej. Potwierdza, zwłaszcza ta dzisiejsza drugie, czwarte pole spisują się dobrze. No i właśnie, oceń tę sytuację pomiędzy Matejem Żagarem i Tobiaszem Musielakiem.
No bardzo nieprzyjemna sytuacja torowa, długa prosta, duże prędkości zawodnicy osiągnęli. Tutaj trochę wyhamował przed Timo Lahtim Matej Żagar, po czym znowu ten motocykl jego przyspieszył. Próbował atakować za Tobiasz Musielak. Wydaje mi się typowo po prostu po żużlowemu, że no, zabrakło tutaj dla niego miejsca. Może drobny kontakt z tylnym kołem.
Widzimy, że zabrało lewą rękę Tobiasza Musielaka, koło.
Ale przy tak dużych prędkościach to tutaj każdy taki ruch